9 rano w Sydney, u nas godzina już północ mamy. Już mamy po północy u nas. W Sydney jest, moi drodzy, godzina 9 rano. Mecze grupy G. Francja kontra Ghana. To jest pojedynek bardzo, bardzo ciekawy. Pierwsze miejsce mają Francuzi po właśnie tych dwóch meczach. Kapitalna gra Francuzów, jak na razie najlepszy zespół na tych mistrzostwach świata. Francja, która ma 6 punktów, oni już mają pewny awans, ale nie mają pewnego pierwszego miejsca, bo w przypadku gdyby ktoś tutaj im się zrównał w tej grupie, chociaż jeden zespół, to Francja by spadła na miejsce drugie. Bo tutaj się liczy bilans meczów bezpośrednich w przypadku równej ilości punktów, więc Francja musi mieć to na uwadze. Oni sobie chcieli tę grupę wygrać, absolutnie to jest ich cel. Francuzom wystarczy remis do tego, żeby to osiągnąć. Ale Francja na pewno awans już ma, więc już się na pewno mniej stresuje. Ghana gra awans, oni mają w ciężkiej sytuacji, oni mają tyle samo punktów co Norwegia, jest na miejscu trzecim, teraz są reprezentacja Ghany, Norwegia jest na miejscu drugim, na ostatnim jest Urugwaj, który ma też, co ciekawe, jeszcze szansę na awans, mimo że przegrali dwa mecze. Wydawałoby się, że już tych szans nie mają, ale jeszcze matematyczne szanse mają. Gdyby udało się Urugwajowi doprowadzić do takiej sytuacji, gdzie by Ghana, Urugwaj i Norwegia by mieli tyle samo punktów, to Urugwaj by mógł wyjść dzięki bilansie bramkowym, jeżeli by tyle bramek zdobył, ale to zadanie jest bardzo trudne, by musieli mieć więcej tych bramek niż reprezentacja Ghany, ale zobaczymy, jak Ghana dzisiaj sobie poradzi z Francuzami. Francja kontra Ghana, mecz o awans do reprezentacji Ghany do 1/8 finału, a Francja gra o miejsce pierwsze. Skład trójkolorowych: na bramce Maignan, w obronie Koundé i trójka ofensywna. Tym razem mamy po lewej stronie Comana, po prawej stronie Kylian Mbappé i w ataku Antoine Griezmann, który dzisiaj po raz pierwszy na tych mistrzostwach się nam pojawia. Antoine Griezmann po raz pierwszy na tych mistrzostwach. Powołany, ale jeszcze nie zagrał ani jednego meczu. Teraz ma szansę w tym meczu o pierwsze miejsce właśnie napastnik Atletico Madryt. Skład reprezentacji Ghany. Na bramce Zigi. W obronie Amartey. Trójka ofensywna. Po lewej stronie Iñaki Williams. Po prawej Kudus i w środku pola Thomas Partey. Zapraszam serdecznie do Sydney.
Jesteśmy w Sydney, to jest już 21 stopni. Ta temperatura urosła w porównaniu do tego ostatniego meczu tutaj na tym plaży w Sydney, czyli pojedynku w grupie F Kolumbii z Japonią. Teraz zaczynamy ten mecz. Francja-Ghana, mecz o awans dla Ghany. Zaczyna Ghana. W białych strojach dzisiaj. Oni mają swój doping, oni mają swoje święto. To będzie historyczny dzień dla Ghany i awans do 1/8 finału, jeżeli udałoby się im wygrać. Kiedyś już awansowali. To był jedyny mundial, w którym dotarli do ćwierćfinału, ale odpadli właśnie z Urugwajem. Urugwajowie się zrewanżowali na tych mistrzostwach kapitalnym stylem, pokonując ich 3-1. A dzisiaj chcą sprawić kolejną niespodziankę i awansować do 1/8 finału, pokonując wielką Francję. Ale zadania mają bardzo, bardzo trudne. Myślę, że Francja na pewno będzie mniej. Myślę, że Francja może sobie na więcej, absolutnie pozwolić na więcej, ale nie może sobie pozwolić na tyle, że stracą pierwsze miejsce w grupie. Teraz Francuzi, Kylian Mbappé, szansa dla Francuzów i się nie zatrzymują Francuzi! I to jest bramka dla trójkolorowych! Kylian Mbappé, moi drodzy, piąta bramka tego wielkiego zawodnika. Piąty gol Kyliana Mbappé na tych mistrzostwach. To jest gol wielkiego Kyliana Mbappé. Żółw Ninja strzela bramkę już piątą i Francja obejmuje prowadzenie w tym meczu. Francja 1, Ghana 0. Myślę, że oni będą tutaj dawali forów absolutnie reprezentacji Ghany. Oni tutaj wiedzą, na to sobie, nie, że nie mogą sobie na to pozwolić. Uwaga, Francuzi! Oni chcą być mistrzami i wszystkich zdominować. To jest ich cel. To jest cel drużyny Zidana, Zinedina Zidana. Właśnie na tych mistrzostwach. Tak właśnie. Takim właśnie trenerem jest właśnie Zinedine Zidane. Gdzie po prostu nie odpuszcza i chce Nawet jak ma się pewny awans, to żeby grać o pełną pulę i Francja chce tego osiągnąć i Francja nie chce absolutnie sobie pozwolić na taką sytuację, że będzie dawała fory przeciwnikowi. Teraz Kylian Mbappé, Coman. Francja już prowadzi 1-0 i to jest bardzo dobra sytuacja, ale są ogłuszani przez kibiców reprezentacji Ghany, którzy są na pewno najgłośniejsi na tych mistrzostwach. Szansa dla Ghany na bramkę wyrównującą. Nie ma rzutu wolnego dla Ghany. Piłka była złapana jeszcze na linii, więc nie popełnił błędu Maignan. To doświadczony bramkarz, on takich błędów nie popełnia. Pokaż na mistrzostwa świata, ta presja jest taka ogromna, że te błędy absolutnie można popełniać. I te błędy się absolutnie były popełniane przez bramkarza na tych mistrzostwach, jak widzieliśmy to w meczu Portugalii z Japonią, ten błąd Rui Patricio i wybicie pod nogi i to. Teraz szansa dla Francuzów. Teraz Kingsley Coman. Podanie do Kundy, do końca 19 sekund. Do końca pierwszej połowy już 15 sekund. Teraz szansa Kingsley Coman! Próbował strzelić bramkę na 2-0. Jest Coman! Ale broni to, broni to, broni to Orioi. Teraz Gańczycy. Oni muszą gonić wynik, bo w meczu Norwegii z Urugwajem wynik 1-0. Tak samo jak w meczu Francji z Ghaną. Jest 1-0 do przerwy. Ghana jest blisko odpadnięcia z tych mistrzostw, a Francja jest kompletem punktów na pierwszym miejscu. Zobaczymy, co będzie w drugiej połowie.
Druga połowa. Mecz Ghana-Francja. 1-0 dla Francji do przerwy. Czy uciekną Gańczycy spod topora reprezentacji Francji i czy ten awans wyrwą, tak samo jak Japończycy wyrwali awans Portugalii w meczu, który był dzisiaj. Ten kapitalny mecz. I chyba jeden z bardziej emocjonujących meczów na tych mistrzostwach. Japonia, Portugalia i chyba najbardziej niesamowity mecz jak na razie na tych mistrzostwach. Japończycy tutaj zaskoczyli i urwali się ten awans, wyrwali ten awans z czwartego na pierwsze miejsce. Czy tak zrobią też Gańczycy? I czy strzelą dwie bramki w tak krótkim czasie reprezentanci Ghany? Gol! Nie! Szansa dla Ghany, ale broni to Maignan, który jest na razie tutaj murem na bramce trójkolorowych. Francja może być z niego dumna. Francuscy kibice są zadowoleni. To jest święta kibiców francuskich. Teraz szansa dla Francji. Griezmann! Szansa, broni to. Teraz szansa Amartey. Amartey. Kudus, szansa. Kudus! I była szansa. Niewykorzystana. Iñaki Williams ma tam szansę, ma tam wybór tej akcji. Cofanie do Amarteya, Amartey na prawą stronę do Kudusa, Kudus. Iñaki Williams, Partey, ależ piętką to chciał strzelić, ależ teraz z kąta próbował uderzyć, ale niedokładnie. Tutaj Thomas Partey, teraz wycofują Francuzi, się bawią. <laughs> Ho, ho, ho! Ale byłoby kuriozalna bramka samobójcza, gdyby teraz tutaj nie był skoncentrowany Maignan i był teraz strzał trójkolorowych. Naprawdę było blisko takiej kuriozalnej bramki teraz dla strony Francuzów. Teraz Mbappé. Czy zaczaruje teraz swoimi sztuczkami Kylian Mbappé? Ma te swoje sztuczki, ma tę swoją próbkę umiejętności Mbappé. Mbappé, ale w poprzeczkę. Już się rzucił tutaj bramkarz Ghany, ale kontrują teraz Gańczycy. Za wszelką cenę chcą tę bramkę strzelić, ale w poprzeczkę. I cały czas niecelnie, cały czas mają pecha Gańczycy. Oni cały czas są w takiej sytuacji, gdzie są poza mundialem. Teraz Francuzi. Koundé, Griezmann, Mbappé. Prosto w Oforiego.
Teraz Ghana próbuje, Kudus. Ależ blisko, blisko Gańczycy. Afryka wierzy w ten awans trzeciego zespołu na tych mistrzostwach, ale bardzo mało czasu Ghana już ma. 26 sekund. Bardzo mało czasu dla reprezentacji Ghany, żeby tą bramkę wyrównującą zdobyć. Teraz Kingsley Coman, Koundé. Czy ten mecz zamknie Griezmann? Mbappé. Mbappé. Szansa Griezmann i nie ma bramki, która by ten mecz zamknęła. Ten moment, moi drodzy. Francja na pierwszym miejscu w grupie, a Ghana po tej ładnej walce żegna się z Mistrzostwami Świata i czekamy na rozstrzygnięcie meczów Norwegia-Urugwaj. Tamten mecz już nie jest taki bardzo istotny dla Ghany, bo oni odpadają. Ale Ghana naprawdę, kibice Ghany sprawiły, że naprawdę ten mundial miał swój klimat dzięki kibicom reprezentacji Ghany, dzięki grze reprezentacji Ghany, która była też fantastyczna, bo ten mecz z Urugwajem to był mecz, który przejdzie do historii w afrykańskiej piłce. Tak się zrewanżować za ten ćwierćfinał mundialu w 10 roku, pokonując ich 3-1 i to jest moment, który na pewno Ghana długo zapamięta. Moment, chwila, piękna chwila, ale mimo wszystko ta piękna chwila nie wystarczyła, żeby dzisiaj awansować, wyjść z tej grupy do fazy pucharowej. Są jedynym afrykańskim zespołem na tym mundialu, który nie wchodzi do fazy pucharowej, bo wszedła drużyna Wybrzeża Kości Słoniowej i Maroka do fazy pucharowej, a Ghana się do tej fazy pucharowej nie melduje. Można powiedzieć szkoda, bo ładnie walczyli, mieli aż 14 strzałów, Francja miała tych strzałów 17, ale czegoś tutaj zabrakło, żeby dzisiaj pokonać Maignana, który jest tak dobrym bramkarzem i dzisiaj nie puścił żadnej bramki. Brawo dla Ghana za walkę, szacunek za to, że grali na tych mistrzostwach i grali naprawdę widowiskowo. Brawo, oni jadą do domu na pewno z honorem, z wiedzą, z tym, że zrobili dobrą robotę, mimo że nie udało się wyjść z grupy. Brawo dla Ghany, Francja ma 9 punktów, jest jedynym zespołem na tych mistrzostwach, który zgarnął komplet punktów na tych mistrzostwach w fazie grupowej, więc brawo dla Francuzów. To są dominacje i jakość w tych wszystkich trzech meczach. Dochowali nawet dwa czyste konta Francuzi, tracąc tylko jedną bramkę przeciwko Urugwajowi. Mając komplet punktów i trzy zwycięstwa na kapitalny mecz Francuzów. Oni są niepokonani, trzy zwycięstwa i w 1/8 finału czeka ich, nie Wybrzeże Kości Słoniowej, przepraszam bardzo, czeka ich drużyna z grupy Z grupy H to może być Holandia, to mogą być Niemcy, to mogą być Katarczycy. To może być naprawdę bardzo mocna reprezentacja, którą też muszą absolutnie się na ten mecz jedno finału bardzo dobrze przygotować, bo to będzie bardzo trudny mentalnie mecz. Bo takim kapitalnym w fazie grupowej może im sodówka do głowy uderzyć, ale Zidane Zidane chyba na to nie pozwoli, chyba żeby ta sodówka uderzyła Francuzom i chcą ten mecz absolutnie wygrać i no, dominować rywala, mimo nawet to nawet byli Niemcy czy Holandrzy. Mbappé była bohaterem tego meczu, był bohaterem w meczu z Urugwajem też i w meczu z Norwegią, kiedy strzelił hat-tricka. Tutaj jest bohaterem, bo strzelił jedną bramkę, która przyczyniła się do zwycięstwa 1-0 i kompletu punktów i oraz jedyny zespół na tych mistrzostwach, który zdobył komplet punktów. To jest jedyny zespół, który właśnie ten zespół komplet punktów zdobył. Brawa dla tą dominację dla Francuzów. A my za uwagę dziękujemy. Do usłyszenia. Cześć. Dla widzów Sportofutbolowski i zgłaszamy się. Warszawa.